Tam chłopaki się bawią z trzciną.
Привет, папа! Папа, привет, мы гуляем с Виталиком.
W wielu tutaj garażach znajdują się samochody, jakiś remont.
Это автомобиль «Москвич четыреста». Автомобиль выпускался с тысяча девятьсот сорок седьмого года.
Cmentarz Pieniagina.
Я из Узбекистана, города Бухары. У меня зовут Алим.
No. Aha.
У меня бабушка из Польши.
Cmentarz jeńców wojennych w Krasnogorsku. Jakie tu oferty mamy? Studio dwadzieścia cztery przecinek sześć metra kwadratowego kosztuje osiem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam koloryt miejscowości Krasnogorsk pod Moskwą, gdzie jestem teraz. Pokażę Wam nowe budynki, jakie tutaj powstają. Osiedle Tetris, ciekawe przejście na, dla pieszych, kładka nad ulicą. Idziemy w tę stronę. Tutaj są takie starsze budynki. Ulica zresztą jest Lenina, nawiązująca do historii. E, przygotowałem dla Was, mi się zdaje, ciekawą trasę. Przejdziemy tędy, dalej jest stacja elektryczki, kolejki podmiejskiej. E, są takie ciekawe garaże, e, także domek przy pętli, e, przy takim węźle drogowym, e, który zawsze mnie interesował, jak tędy przejeżdżałem. E, dalej może pokażę Wam także cmentarz, który znajduje się także na skraju tej miejscowości. Więc będzie taki odcinek spacerowy dzisiaj. E, tutaj mamy jakiś salon piękności, sklepiki białoruski i Fiermer. Są produkty z Białorusi, głównie nabiał, sery, takie, które się kojarzą z Białorusią. Białoruś kojarzy się z, z taką e, naturą, świeżymi produktami. E, ma dobrą markę w Rosji. Dalej widzimy shawarma, szaszłyk, halal. Jakieś stare tory tramwajowe, nie wiem, czy są używane. Ja nigdy tu nie widziałem żadnych pojazdów szynowych, zresztą widzicie, jak już zostały obrośnięte, więc to już jest nieaktualna sprawa. Tutaj takie osiedle powstaje ciekawe. Widzimy, pierwsza faza została już ukończona. Pięć budynków różnokolorowych tutaj stoi, a te są jeszcze budowane z drugiej strony. Po środku zdaje się przedszkole. Osiedle, nazwa Tetris, która nawiązuje do, no, do kształtu budynków, takich bloków. E, przy okazji sprawdzimy, jakie tutaj są ceny, moi drodzy. Jakie tu oferty mamy. Na przykład e, studio dwadzieścia cztery przecinek sześć metra kwadratowego kosztuje osiem milionów trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj ciut, ciut większy wariant, prawie trzydzieści metrów za dziewięć milionów, dziewięć i pół miliona. Jest także więcej ofert.
E, kolejne dwadzieścia cztery. No, metraż jest y, dosyć mały. Nie wiem, czy w ogóle są tutaj większe mieszkania. Pewnie tak, ale może jest ich mniej. Wszystkie malutkie studia. I to są jeszcze raz budynki tutaj, które się znajdują. Wę-, węzeł autobusowy. Sprzedają e, czosnek. Tutaj mamy sklep z kosmetyką. Cały koloryt w jednym ujęciu. My przejdziemy sobie tędy. Jest niedziela, godzina czternasta osiemnaście. Pędzą hulajnogi. Tutaj możemy zakupić bieliznę. O, to jakieś sweterki, takie podomki. Tutaj mamy, zdaje się, no, kawiarnia, lody, warzywa, owoce. Na przykład, zobaczmy, czereśnia czterysta, e, sześćset pięćdziesiąt rubli, wiśnia czterysta pięćdziesiąt. Tutaj dalej skarpetki, także jakieś e, upiększenia dla domu, walizki. Mamy tutaj taki ryneczek, nie wiem, czy on działa poza weekendem, ryba. Oprócz mrożonej także wędzona i smażona. Pewnie też suszona, jak w takich miejscach to się odbywa. Piekarnia. Wiele jest takich, no, usług gastronomicznych, handlowych wokół tych budynków. Także jesteśmy przy stacji elektryczki pociągu podmiejskiego, więc tutaj zawsze panuje spory ruch. Można wynająć pomieszczenie. Zobaczcie, wcześniej sprzedawali tutaj burgery, lepioszki, ale może biznes nie poszedł za dobrze. Właśnie odjeżdża pociąg podmiejski, stacja Pawszyna, zajezdnia autobusowa. Zobaczcie, ile tutaj gołębi siedzi na liniach. Teraz sobie przejdziemy wzdłuż garaży. Jak jechałem tędy autobusem, widziałem taki starszy pojazd, który przykuł moją uwagę.
Zobaczcie, stoją tutaj garaże. Część e, widać samochodów w nich jest remontowana. Zobaczcie, tutaj jakiś taki klasyk. Здравствуйте, можно поговорить? Я блогер из Польши.
По-братски удобно.
Неудобно вам, да?
Не, я могу говорить, просто меня не снимай. Я тебе.
А, да, да, вас не снимать. Вы занимаетесь э, ремонтом машины?
Ну,
А, вот. Это можете какой-то модель сказать? Какая машина?
ну это копейка, да, советский машин получается.
С которого года?
Ну, с восемьдесят седьмого года.
Ага. И это ваша или клиента?
Не, это наши восстанавливаем.
А откуда вы, можно спросить?
Азербайджан.
Азербайджан. И вы, вы, это ваша личная, да?
Ну да.
И сколько ремонт длится? Это вообще сразу полностью, да? Ее восстановить?
Да, да, черный, черный цвет будем красить.
Черный. Она была куплена как уже старая, никто уже ей не ездит.
Ну да.
А можно спросить, за сколько купили, сколько стоило?
Его мы купили за шестьдесят. Ну да, здесь много чего уже меняли.
шестьдесят тысяч. Но это вы больше еще вложили, чем это шестьдесят.
Ну да, да.
И сколько вас обойдется?
Ну где-то около триста, триста пятьдесят.
триста, триста пятьдесят, да? И для себя не, не продавать.
Не-не-не.
Ну, это вот будет точно кайф.
Не, у меня вот этот тоже этот все на ремонт там приехали.
А, это тоже ваши, да? Тут ваши машины, да?
Да, все наши.
Ага. Прикольно. Но вы тоже для клиентов делаете, да?
Да, еще так тоже работает.
Услуги. Ага. Tak, idziemy dalej. Tutaj samochód e, kurier Papa John's. Pan powiedział, że wiele, w wielu tutaj garażach znajdują się samochody, jakiś remont. Tutaj Gazel, taki dostawczy. Tutaj widać części drzwi od taksówki Yandex. Tutaj, co to jeszcze? To jest buchanka. U A Z. Taki charakterystyczny samochód rosyjski, nie wiadomo czy jest na chodzie. Tutaj także Żyguli kombi. Kombi po rosyjsku to jest uniwersal. Przejeżdża pociąg kolejny. Ktoś sprzedaje garaż trzydzieści pięć metrów. Dosyć spory. Porsche Cayenne. Kolejny garaż. O! O, tutaj kolejna kapiejka, czyli ten samochód, który był przed chwilą wcześniej remontowany. A to jest ten pojazd, który przyciągał moją uwagę i zauważyłem go w trakcie jazdy. Moskwić.
Aż na tyle się na motoryzacji nie znam, żeby powiedzieć wam, jaki to model. Potem dopiszę w opisie. Co ciekawe, powiedzieli mi ludzie obok, że jest właściciel, e, dokładnie w garażu obok i poprosiłem go. E, zgodził się, że opowie mi o swojej, swoim samochodzie. Вы владелец, да?
Да, я владелец.
Расскажите, что это вообще за машина?
Значит, это автомобиль «Москвич четыреста». Автомобиль выпускался с тысяча девятьсот сорок седьмого года. Первый автомобиль, который выпускался после Великой Отечественной войны для продажи населению.
Ага.
То есть это первая гражданская машина.
А, такая массовая, да, для населения, типа.
Ну, в сорок пятом вода, война закончилась, в сорок седьмого наладили массовый выпуск автомобилей.
Ага. Так что она была популярна, да? Сколько там выпустили? Наверное, немало.
Ну, значит, конкретно вот этот экземпляр, он э, реально сорок седьмого года, потому что там номер кузова тринадцать тысяч восемьсот восемьдесят пять.
Ага.
То есть это сорок седьмой, ну максимум начало сорок восьмого года.
Ага.
Ну, это что касается кузова. А дальше, ну, здесь, конечно, из родного остался только кузов.
Ага.
А, база, двигатель, ходовка, это все уже от четыреста двенадцатого москвича. Ну, скажем так, эм, переделка под более современные доступные запчасти. Вот. Ну, таскаю я его уже лет десять. И вот, как говорится, под него пытаюсь построить гараж.
Ага. А, даже все для него это здесь, здесь.
Да, все, все для него, но
А как вы его купили и когда?
э, купил я его у своего дяди. Ну, скажем так, по большому счету, передали по наследству.
А, понял.
Ну, в наше время такие машины э, днем с огнем не найти, даже если очень стараться.
Угу.
Вот, как-то так.
Угу. И как планируете, она когда введется в использование?
А, ну, я, я думаю, что до конца этого сезона хотелось бы достроить гараж, как только будет подъемник и все технические условия, вот, чтобы с комфортом делать не спеша, но, может быть, ну, через пять лет точно она будет в эксплуатации.
Или это трудно сказать? Ага. Но она сразу притянет внимание всех. Я вообще такой не видел на улицах. Вы сами видели, чтобы...
Один-два раза, и то они выставлялись как а, рекламные автомобили для кафе.
А, а просто стояли где-то там.
Ну, да, да, да.
Не, не, не на ходу.
Нет, они, возможно, и на ходу, но, в общем, привлекали внимание э, к каким-то зонам.
А, ну просто. Ага. Właśnie porozmawiałem z właścicielem samochodu. Myślę, że to ciekawa rozmowa. Teraz spróbuję się dostać do tego domu, który leży wewnątrz tego węzła drogowego. Idziemy z tej strony. Zobaczcie, że z tyłu są te budynki, które jeszcze powstają, a tutaj baraki e, dla pracowników, budowlańców. Właściciel samochodu mi powiedział, że jeszcze dziesięć lat temu tutaj był las e, i część domów e, takich wiejskich.
I to wszystko zaczęło się zmienić, zmieniać najpierw jak wybudowali ten węzeł drogowy, a potem jak powstało to osiedle. Żeby dostać się do tego miejsca, e, przejdziemy dookoła, tam jest e, przejście. Kolejna ciekawa informacja, o której warto wspomnieć. E, ten budynek w takim piaskowym kolorze jest to Gosarchiw. I jest to miejsce, w którym przechowywane są materiały filmowe z całej Rosji. Czyli jest to główne miejsce po prostu, gdzie przechowywane są archiwa filmowe właśnie w Krasnogorsku pod Moskwą, w takim nowym budynku. I nazwa przystanku także jest Gosarchiw właśnie od funkcji tego budynku. Tam już widzimy kolejne wieżowce. Akurat jest to Pawszyńska Pojma, także dzielnica pod Moskwą. Tam jedzie stara Wołga. Mamy dzisiaj szczęście do starszych samochodów. To zdaje się jest trasa, jaką pokonują mieszkańcy e, tego domku na wyspie wewnątrz węzła drogowego. Z jakiegoś powodu nie chcą opuścić tego miejsca. Właściciel samochodu mi powiedział, że wcześniej tutaj były trzy domy. Teraz pozostał jeden. O, zobaczcie. Wejście, adres, skrzynka na listy, a wokół ze wszystkich stron jeżdżą samochody. Po prostu chciałem wam pokazać, zawsze jak tędy przejeżdżałem, to ten budynek przyciągał moją uwagę. Do tego hałas pociągów, a dom właśnie stoi tutaj. My wracamy na naszą trasę koło garaży, pójdziemy dalej tam na wprost. Tak, zostawiamy Moskwicia, idziemy dalej wśród e, garaży. Widać, stoją tutaj jakieś tiry, ciężarówki. Na górze wiadukt nad e, torami kolejowymi. Kolejny pociąg jadący w przeciwnym kierunku. A jedzie on do Nachabina, czyli do e, miejscowości podmoskiewskiej, e, skąd na innym odcinku przyjechałem marszrutką, busikiem. Czyli mieszkańcy tamtej miejscowości mają właśnie wybór.
Nie wiem, czy często ktoś tędy spaceruje. Może nawet jestem pierwszym Polakiem, który tędy idzie. Choć kto wie. Widzimy jakąś konstrukcję. Pewnie budowano tutaj jakiś inny, mniejszy wiadukt dla torów kolejowych, ale został projekt porzucony z jakiegoś powodu. Tam chłopaki się bawią z trzciną. Przycinają. Ciekawe, jak to można przejść na drugą stronę.
Давай мне.
Płynie strumyk. Tego nie miałem w swoich planach. Здравствуйте, что вы делаете?
Гуляем.
Гуляете? А как пройти на другую сторону?
Как? Через эту?
Тут наверх, да? И вот. А, вот, вот, здесь, да?
Да, вот. Да, мы тут уже давно все знаем. А вы что, видео записываете?
Да, я блогер.
А, стой.
А, а как, а как вас зовут?
А сейчас вам покажу канал. А тут э, опасно или не опасно гулять? Родители знают?
Водители знают.
Знают? Хорошо.
Сейчас, тут просто легко спускаться, а подниматься не очень.
А,
Каждый раз, короче. С каждым разом все хуже.
а вы, короче, каникулы у вас, да?
Да.
Да.
А в какой класс вы ходи- ходите?
А, я в четвертый.
А, четвертый.
Я в четвертый пойду тоже.
Ага. И че, что обычно делать, э, но сейчас в каникулы?
Ну, гуляем.
Гуляете, ходите?
Отдыхаем, отдых.
Ой.
Гуляем.
В футбол играете? На в лагерь поедете?
А?
Нет.
Где-то? А, в городе, да?
Угу.
С Красногорска, да? Вы?
Да.
Ага. Отлично. Но сорвали, удалось. А у тебя нет, не сорвал.
А мы потом еще
Это он съездил.
А, залезете, да?
возьмем.
Хочу при- передать привет.
А, привет, папа. Папа, привет, мы гуляем с Виталиком.
Да, мы гуляем.
Ага.
Привет, мама и папа.
Ну, отлично. Покажу вас.
Привет всем.
Всем привет.
Ja już przylazłem na drugą stronę. Idę dalej. Dobra, ja już wlazłem na górę. Idziemy dalej ścieżką, jaką dzisiaj zaplanowałem. Zaraz się rozpocznie ładny widok na Pawszycką Pojmę. My powoli zostawiamy Krasnogorsk z tej strony. Przedostaliśmy się przez wiadukt. Będziemy teraz szli wzdłuż ruchliwej ulicy. E, tutaj ciekawe widać, że teren e, kolei e, jest e, ogrodzony, a tam właśnie wcześniej nie było tak.
Widzimy teraz dzielnicę Krasnogorska, Pawszyńska Pojma. Kolejne budynki z prawej strony, przypominające to osiedle, osiedle wcześniej. Bardzo wysokie. E, tutaj komin e, ciepłostacji, czyli ciepłowni miejscowej, która dostarcza ciepło do okolicznych budynków. Często są one właśnie, e, znajdują się na terenie osiedli mieszkalnych. Dalej takie gruzowisko. E, jest to stok narciarski sztuczny, który teraz rozbierają. E, był on oparty właśnie o takie, na takich dwóch słupach, które jeszcze tutaj stoją. Tych słupów było więcej. Widać, że z tyłu one mają niższą wysokość, ponieważ stok właśnie w tą stronę była ta najwyższa część z mojej strony. Pokażę wam na zdjęciach, jak to kiedyś wyglądało. Widzicie duże zagęszczenie budynków, bloków. E, Na pewno mieszkańcy tej, tego osiedla, jak i też wielu w Moskwie skarżą się na mało, małą liczbę miejsc do parkowania. Tam na wprost, powiedzmy za kilometr, pół kilometra zaczyna się Moskwa. Zaczyna się M K A D. Tutaj widzimy kolejną stację e, pociągów przed nami, tą szklaną. Jeżdżą tędy też autobusy. Niebieski, czyli e, linia moskiewska, mimo że jesteśmy pod Moskwą. Na te przystanki głównie ludzie wychodzą w celu odwiedzenia cmentarzy, które tutaj się znajdują. Pieniagińskie, Pieniagińskie Kladbiście, czyli cmentarz Pieniagina. Możecie zauważyć, że wszystkie tutaj groby są ogrodzone takim metalowym płotkiem. Jest to popularny zwyczaj. E, nie wiem, czy w całej Rosji, ale na pewno tutaj w Moskwie i okolicach. Kim Don-sun, osoba pochodzenia zdaje się koreańskiego. Wy nie widzicie nagrobków, ponieważ one są, nazwy i nazwiska są ustawione w drugą stronę. Tutaj takie zaniedbane groby.
Jest ławeczka. Ja w tym miejscu nigdy nie byłem wcześniej. Dużo brzus. Myślę, że rodzinom one się dobrze kojarzą. Taki symbol Rosji. Takie typowo rosyjskie drzewa. Mały grób z zabawką. Bez nazwiska. Bez opisu. Wąskie alejki, dwudziesta siódma. Widzicie? Niełatwo się przedostać między tymi ogrodzeniami. Tak, ja was тут встретил на кладбище. Вы мне сказали, что вы работник.
Да, да, уборник, уборка, убираем, мусор втаскиваем.
Э, ага.
Ну, рабочий.
Э, как мы разговари-, э, разговаривали, вы мне сказали, что есть немецкая часть вот э, здесь, и это похоронены немцы.
Да, немецкий час. Немцу, да, раньше. Когда было раньше войну, и когда закончилось, они здесь закапывали люди.
А. Я знаю, был какой-то тут лагерь в Красногорске для военнопленных немецких. Возможно, вот как-то связано. Потом они тут жили и тоже, конечно...
Есть там возле Красной Кити тоже такое место.
А, на другом кладбище.
Парк, да, они парк сделали.
А, и там немецкие фамилии, вот.
Сейчас, да, да, называется кладбище. Ну, сейчас уже парк там.
Ага, вот так. А это достаточно вот Пенягинское кладбище.
Здесь Пенягинское кладбище.
И тут вы мне сказали, оно состоит из нескольких частей, и тут самое старшее, старое, да?
Старый, да.
Ага. И тут хоронят вот в, именно в этой части еще людей.
Нет, все.
В этой части нет, потому что, можно сказать, заполнено, да? Тут нету пространства.
Да. Просто для памяти поставили они здесь место.
Ага. А, понял.
Больше не будет здесь хранить.
Я, я, я понимаю. И вы мне еще сказали, что вы из Узбекистана?
Я, да, я из Узбекистана, города Бухары. У меня зовут Алим.
Ну, ага.
У меня бабушка из Польши.
Ну вот, вы мне сказали только что.
Когда время войны, у меня дедушка на войну был, служил на армию. И дедушка, да.
Дедушка, э, вот, он был Союза, да?
Да, Союза, Союза.
Ну, Советский Союз, ага, гражданин.
Тоже Олим был, дедушка зовут, Олим был.
Ага.
Он привезли из Узбекистана.
Ага.
Чтобы на, она, на бабушке никому не осталось, потом за собой взял, привезли его, да, из Польши, да.
А, она одна осталась там, да, в Польше. И она, э, ну, и они...
Она была такое время, когда войну, ну, где-то двенадцать-десять лет был она.
Ага.
Потом сюда привезли, да, двенадцать лет была она, бабушка, да, еще маленькая была.
Как ей было двенадцать лет? Она была маленькая еще была. А,
Потом сюда привезли, все училась в школе на Узбекистане.
в Узбекистане.
Когда она Чем старше, больше двадцать лет было, потом женился, да, она.
А, только тогда женилась на вашем дедушке.
Да, потом, да, женился.
А, а как, э, это же не ваш, не ваш дедушка ее привез?
Ну, где?
Или как? Она с ним? С Польши?
Да.
А, как она еще молодая была.
На вагон они взял, на поезд и привезешь в Узбекистан.
А, а, вот так.
Да.
А вы как? Вы контакт с ней, с ней имели, да? Вы как внук?
Да, внук.
И как она, на каком языке вы говорили?
На узбекский учился, все уже знаешь, да.
Она выучила узбекский?
Когда она уже все умер, последнее время, последний день, последнее время поговорили по-польски язык.
А, умерла. А, она говорила на польском.
Да.
А, но вы не понимали.
Мы вообще не понимали.
Ага. А там другие поляки еще были? Или она только среди вот узбеков жила?
Только узбеки.
А.
Только по-узбекски учился, все узнал.
Но она же отличалась, по-другому выглядела немного.
Да.
А она по-другому как-то вела себя или...
Если вы сейчас у меня маму увидишь фотку, вообще не похож на узбек или на другой национальность.
А, а, на Польшу.
Похож на Польшу. Да.
Вот она вам что-то рассказывала про Польшу?
Да, у меня по знакомым есть там на Польшу. Иногда звонит они, да.
А, сейчас.
Они иногда звонят, да.
А, знакомые. Там поехали работать, да?
Да.
А.
Иногда они звонят. Ну, родственники, родители.
Właśnie zakończyłem tą ciekawą rozmowę. Jak zaczęliśmy rozmawiać, to on nie chciał za bardzo na kamerę e, nagrywać, ale po, tym bardziej, że jest z pracy, ale jak usłyszał, że jestem z Polski, to jakoś widocznie zmieniło sytuację. No, ciekawy jestem, jak rozumiecie tą sytuację, bo to była dosyć e, młoda, dwunastoletnia dziewczyna. Jak to się potoczyło? Oczywiście szczegółów nie znamy, no ale takie, takie życie, tym bardziej jakby w czasie drugiej wojny światowej pewnie też to zupełnie inaczej wyglądało. E, tutaj wam pokażę część niemiecką. E, Kładbiście wojennopliennych w Krasnogorskie, czyli o właśnie, to jest to, co właśnie myślałem, cmentarz e, jeńców wojennych w Krasnogorsku, Niemców, którzy byli e, tutaj e, pojmani, pracowali w obozie. Opowiadałem to na innych odcinkach. Właśnie w Krasnogorsku był główny obóz jeniecki dla wysokich rangą żołnierzy niemieckich, przez który przeszli admirałowie, generałowie niemieccy, oczywiście ci, którzy zostali przy życiu. I także w Krasnogorsku byli przetrzymywani przedstawiciele polskiej arystokracji, jak Braniccy, Potoccy. Zresztą jedną książkę napisała Anna Branicka z tego dokładnie miejsca, pisząc listy do swojej miłości. I one się zachowały i zostały potem wydane właśnie w formie książki. Ona właśnie żyła przez jakiś czas w Krasnogorsku pod Moskwą.
Wychodzę już z cmentarza w Pieniagina pod Moskwą. Na pewno można powiedzieć, że to jest ciekawe miejsce. Ja rzadko bywam na cmentarzach w Rosji i ciekawa osoba, jaką spotkaliśmy, poznaliśmy. Do tego jeszcze cmentarz wydzielona niemieckich jeńców. Ciekaw jestem, jakie będziecie mieli komentarze na temat samego cmentarza oraz tych innych miejsc, które dzisiaj widziałem, budynków mieszkalnych, także starszych samochodów, które stały przy garażach. Nie wiem, co to jest za dźwięk. Tutaj jest kolejna część cmentarza po drugiej stronie ulicy. Także są sprzedawane nagrobki. A ja na tym będę kończył dzisiejszy odcinek. Czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia. Cześć.